Dominik Bos, znany szerzej jako Awięc, to twórca, który zdobył swoją popularność w okolicach 2017-2018 roku, kiedy to zaczął robić filmy komentary. Najbardziej kojarzyć go możecie z filmach All Factory, Psycho Couple czy Braciach Samiec, aczkolwiek to nie było wszystko, czym się zajmował, bo nagrywał także filmy o przykładowo wyborach prezydenckich, tematach społecznych lub takie czysto komediowe. Wszystko wydawałoby się, że idzie naprawdę idealnie. Jego filmy generowały coraz większe wyświetlenia, a sam stał się naprawdę dużym kanałem komentary. Mógłbym rzec nawet, że jednym z topowych. Nadszedł jednak grudzień 2020 roku. Wtedy to pojawił się film, który był przełomowy dla kariery Dominika, a także dla całego polskiego internetu, ponieważ drama z telewizją, a w szczególności z TVP, nie jest czymś, co dzieje się zbyt często. Chciałbym was zaprosić na historię youtubera, który toczył batalię z telewizją. Ale zanim mam dla was kilka słów od partnera dzisiejszego odcinka. Return of the Saiyans to darmowa gra MMORPG, która przenosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Możecie wybrać swojego ulubionego bohatera i wyruszyć nim na przygodę, podczas której zbierzecie drużynę i stworzycie potężny klan. Zdobywaj punkty PvP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open PvP o dominację na Future Earth. A rejestrując się z linku w opisie filmu otrzymacie 3 dni premium, więc ja gorąco zachęcam, a teraz wróćmy do materiału. Film, o którym wspomniałem, pojawił się dokładnie 16 grudnia 2020 roku i nosi tytuł Motel Polska. Jest to nazwa programu emitowanego przez zaledwie 9 miesięcy, który był odpowiedzią stacji TVP na inny format tego samego typu, czyli Google Box. On natomiast był odpowiedzią telewizji na popularny w internecie reaction content. Motel Polska był jednak nieco inny od Google Boxa i od początku mocno kontrowersyjny, co Dominik przedstawia w swoim materiale. Pierwszym i chyba największym zarzutem było to, że wiele osób występujących w programie miało mniejsze lub większe powiązania z aktualnym wtedy rządem. Było to tym bardziej ważne, bo klipy, na które reagowali uczestnicy, były polityczne, społeczne, jak na przykład wypowiedzi Kaczyńskiego, strajki i tak dalej. A jako że niektóre osoby były powiązane z PiS-em, to ich reakcje na te fragmenty były zgodne z narracją rządu w tych tematach.
Więc jeżeli mielibyśmy w takich kilku prostych słowach opisać program, to jest to rządowa telewizja, która emituje rządowe klipy ludziom w sporej części związanym z rządem, którzy pochwalają działania rządu. Normalnie mówi się na coś takiego masturbacja.
Zarzutem Dominika było też promowanie wykluczających czy szkodliwych wartości, ponieważ w programie na przykład pojawiały się mega dojrzałe dyskusje o LGBT,
Skoro kochasz faceta, no i go kochasz i jest to dla ciebie naprawdę spełnienie, no to dlaczego tego nie akceptować?
To jest... Bo to jest chore.
Ale co jest chore?
Nie można facet kochać faceta, to jest...
Dlaczego nie?
No bo nie i tyle. No.
pielęgnowanie nienawiści do wrogów,
Czy jest pielęgnowana nienawiść do wrogów, do Niemców?
omawianie strajków,
Niefajny to widok, kiedy kobieta obrywa gazem. Ale ja powiem szczerze, że za bardzo ona mi kobietę to mało przypomina.
wyśmiewanie mniejszości,
No po prostu mnie zadziwiają ci państwo.
Urzekająca jest ta historia.
Ni kobieta, ni facet.
Mężczyzna. No nie wiadomo, w rodzaju nijakim.
A może on jest ta Klementyna facetem właśnie tak samo.
A może sprzęt męski zostawił w domu?
czy nawoływanie do traktowania marszałka Sejmu gazem.
Program w telewizji publicznej mógłby być dużo zabawniejszą wpadką, okej? Nie jest jeszcze aż tak źle. Po prostu fajnie by było, gdybyśmy w państwowej telewizji za grube miliardy płacone rok w rok nie emitowali treści wykluczających niektórych obywateli.
I bardzo dobrze! I gazem go! I gazem mu w twarz, tak jak pani od demonstracji.
Kolejnym wątkiem były początki odcinków Motel Polska, gdzie uczestnicy wypowiadali się na temat hejtu w swoją stronę i tego, jak bardzo są pokrzywdzeni. Rzecz jasna, awięc zdecydowanie potępił pisanie obraźliwych komentarzy.
Muszę bardzo śledzić swoje profile i szybko to czyścić, ponieważ no, jestem pisowską k***ą.
Okej, zgodzę się, to jest hardcore. Samemu nie wyobrażam sobie wejść na czyjś profil i pisać takie rzeczy, nawet jeżeli posunie się tak daleko, występując w pewnym programie.
Mówię o tym jednak, ponieważ zarzutem Dominika było to, że dokładnie ta sama kobieta w tym samym odcinku nieco później mówi takie coś.
Mamo, co byś tam zadziałała? Lakier z lewej, lakier z prawej?
Na pewno zmieniłabym kolor tej pani włosów, ponieważ ta pani jest troszkę taką osobą przy tuszy i ma bladą cerę. W związku z tym robienie jej odcieni zimnych jeszcze bardziej tą cerę wprawia w odcień ziemisty, co powoduje obraz kobiety chorej. Jeżeli ta pani by się troszeczkę chciała ukobiecić, to zapraszam. No.
Był też wątek wystroju pokoi w programie, aczkolwiek jest to mało istotne. Więc idąc dalej, awięc kolejny raz podkreślał, jak bardzo absurdalne jest emitowanie ludzi powiązanych z PiS-em, którzy ciągle przyklaskują PiS-owi.
Emitowanie, jak ci sami ludzie mówią, że Prawo i Sprawiedliwość robi dobrze, to wygląda trochę jak coś takiego. Dobrze gada. Jako całkowicie anonimowy autor filmów dla dorosłych Dominik Pornacci, pseudonim artystyczny Jerzy Figiel. Całkowicie zgadzam się z tym człowiekiem.
Odcinek kończy się zaczepką w postaci przypomnienia tego, jak telewizja polska wyemitowała newsa, jakoby człowiek identyfikujący się jako jeleń, a wcześniej jako wiewiórka czy jeżozwierz, Został pomylony ze zwierzyną i postrzelony przez dwóch myśliwych.
Transgatunkowy mężczyzna z południowej Karoliny, samoidentyfikujący się jako jeleń, został przypadkowo postrzelony przez dwóch myśliwych.
Pierwszy raz w życiu zobaczyłem jelenia, który stał i poruszał się na dwóch nogach.
Kiedy miał 8 lat, wierzył, że jest jeżozwierzem, gdy miał 12, że wiewiórką. Teraz jest jeleniem, ale mogło być gorzej. Mógł być homoseksualistą.
Oczywiście to wszystko się nie wydarzyło i było fake newsem, a przypomnienie tego miało na celu podkreślenie, w jakim absurdalnym stanie było TVP w tamtym momencie. 2 miesiące później, bo w okolicach 19 lutego, stało się coś absolutnie niespodziewanego. TVP odpowiedziało.
Całkowicie zgadzam się.
Okazało się, że program Motel Polska ma wielu obserwatorów również w sieci. Oto Dominik Bos, którego kanał na YouTubie ma ponad 300 tysięcy subskrybentów.
Dominik odniósł się błyskawicznie dzień później, wstawiając film Odpowiedź na materiał TVP1 o mnie. Więc omówimy sobie oba te filmy zbiorczo. Po pierwsze, TVP pokazało bez kontekstu fragmenty, gdzie Awięc był poprzebierany w różne stroje, co według niego miało go ośmieszyć. Bo biorąc pod uwagę pełen kontekst, sami przecież widzieliście, że te scenki miały pokazać absurd programu Motel Polska. Następnie widzimy uczestników, których wyjątkowo bawi to, co widzą, a jeden z nich mówi takie coś.
Zobaczymy co, ale czekaj, co mądrego powie, patrz, już ma fryzurę taką.
Tak się składa, że przed nagraniem tej odpowiedzi zmieniłem też fryzurę, więc może tym razem powiem coś mądrego.
Uczestnicy również zareagowali na wyrwany z kontekstu żart o masturbacji, ale zanim do tego przejdziemy, to byli bardzo zaskoczeni tym, jak usłyszeli, że w programie są emitowane rządowe klipy.
Która emituje rządowe klipy.
Co?
My nie jesteśmy po imieniu.
Brawo, Jarek, brawo!
Pan Jarek dla ciebie.
My nie jesteśmy na ty. On jest wicepremierem.
To była absurdalna reakcja, ale to, jak bardzo wyrwany z kontekstu został żart Dominika, jest jeszcze bardziej absurdalne. Aczkolwiek jednocześnie powiedziało to nam bardzo dużo. Mówię tak, ponieważ chwilę przed nim mowa jest o powiązaniach uczestników z PiS-em, a na ekranie widać mapkę tych powiązań. Gdyby były one nieprawdziwe, to raczej bez problemu zostałyby pokazane, szybko dementując plotki. Aczkolwiek jako że pokazane nie zostały, to Dominik sam przyznał, że jego karta pułapka zadziałała.
Ponadto muszę wam coś zdradzić. Właśnie aktywowaliście moją kartę pułapkę. Gdybym przytoczył błędne informacje, to oczywistym byłoby to, że nie wycięlibyście tych informacji z materiału. Zamiast tego pokazalibyście je, żeby udowodnić, jak bardzo się mylę. I zrobilibyście ze mnie kompletnego idiotę.
Ciekawym tematem był wątek Diablo z Septagonu, czyli faceta, który akurat komentował fragment ze wspomnianym wcześniej żartem. Okazało się, że ten kolega posiada kanał na YouTubie, na którym publicznie mówi, że nie lubi aktualnego rządu, Poszedł do programu tylko dla pieniędzy i uważa go za słaby, a zrobił to, ponieważ z żoną stracili pracę przez, cytuję, pseudorząd. Dodatkowo Dominik pokazał nam, że pan Diablo pisał do jego kolegów youtuberów po krosa.
A pisanie do moich prywatnych kolegów wielokrotnych próśb o to, żeby wybili cię na YouTubie, nie przyniosło wielkich skutków, co? No skoro na YouTubie nie wyszło, to nagle rząd nie jest taki zły, prawda?
Ale idąc dalej widzimy ten fragment,
No i co? I co dalej, kolego? Przejdź do meritum.
który awięc skomentował tak, że do meritum przyszedł pół minuty wcześniej, aczkolwiek zostało to wycięte. A ze słów Diablo z jego kanału wynika, że uczestnicy widzieli jedynie 30 sekund z 15-minutowego oryginalnego filmu. Dalej mamy wyśmiewanie Dominika, bo wiadomo, co młody facet z internetu może wiedzieć o świecie.
Ależ cóż to za mędrzec?
Ale słuchajcie, to jakiś ekspert.
Pokazano też fragment, gdzie awięc komentuje dojrzałą dyskusję o LGBT, a wycięto całą resztę, na przykład wypowiedzi o pielęgnowaniu nienawiści do wroga i tak dalej. No i otrzymaliśmy też statement a propos tej dyskusji.
Ale to jest chore.
Nie można facet kochać faceta, to jest...
Dlaczego nie?
No bo nie i tyle. No.
Teraz mocne, bo łysy pan, który wcześniej mówił o fryzurze, mówi to.
Każdy ma prawo do wyrażania własnej opinii.
Każdy ma prawo, tak, do wyrażania zdań.
I Dominik łatwo odpowiedział, że jest to perfekcyjny pokaz hipokryzji, ponieważ no każdy ma wolność słowa i w ogóle, no chyba że ktoś skrytykuje TVP i program Motel Polska. I co jeszcze bardziej zabawne, TVP w tej krótkiej 4-minutowej odpowiedzi zamieściło jeszcze dwa takie fikołki.
Jak ktoś czyta jego, wiesz, wypowiedzi i słucha jego, no to nie wiem, albo lubi jego i jego opinię, ale niektórym, wiesz, ludziom to krzywdę może zrobić.
Wolność Tomku w swoim domku. Żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju. Korzystamy z naszych uprawnień konstytucyjnych do wolności wypowiedzi.
O wow, no patrz, ja też!
Dalej mamy przepięknie przycięty fragment Dominika mówiącego o tym, że na początku odcinków Motel Polska uczestnicy wypowiadają się na temat hejtu w swoją stronę i tego, jak bardzo są pokrzywdzeni.
Na początek zaczynają każdy odcinek od mówienia o tym, jak bardzo są pokrzywdzeni i jak bardzo są atakowani przez ludzi.
Muszę bardzo śledzić swoje profile i szybko to czyścić, ponieważ no jestem pisowską k***ą cwel.
To są rzeczy karane w ogóle.
Zostało to idealnie wyrwane z kontekstu, ponieważ chwilę przed pokazany był fragment, jak starsi państwo naśmiewają się z osób trans, a chwilę po, awięc potępiał pisanie takich komentarzy. Następnym tematem była wypowiedź pani Doroty o potencjalnym ukobieceniu Marty Lempart, co inny uczestnik bronił tym, że nie chodziło wcale o ukobiecenie, mimo że dosłownie takie słowa padły.
Nie chodziło jej o to, że będzie bardziej kobieta czy coś w tym stylu, tylko chodziło jej o wygląd.
Jeżeli ta pani by się troszeczkę chciała ukobiecić, to zapraszam. No.
Teraz jest chyba mój ulubiony moment, ponieważ starsza pani oburza się, że Dominikowi to chyba muszą płacić, bo przecież cały dzień siedzi przed telewizorem.
W tym samym momencie robiąc dokładnie to, o czym mówi.
Chyba jemu za to płacą, no bo z czego on by żył? Jak siedzi cały dzień przed telewizorem? No a jeść musi chyba, nie?
No to wiesz, no to pisze na YouTubie, robi jakieś komentarze.
No to chyba jacyś tam mu płacą, a on pisze i szkaluje telewizję i tak dalej i innych, wiesz, no można powiedzieć, oczernia.
Różnica między mną a wami jest taka, że za waszą działalność płacą wszyscy, a za moją tylko ci, co chcą.
Dalej mamy kolejne uszczypliwości w stronę Awięca, a na zakończenie z ust pani Doroty pada propozycja, aby zaprosić Dominika do Motelu Polska. Na co ten odpowiada prośbą, aby go nie upupiać oraz zgadza się.
Ja proponuję tego chłopaka zaprosić do wystąpienia w Motel Polska.
Po pierwsze, dziękuję za zaproszenie, dziewczyno. Proszę pani, bliżej mi do 30 niż 20. Proszę ze mną rozmawiać jak z dorosłą osobą, a nie upupiać mnie. Zgadzam się.
Przedstawił jednak trzy warunki. Po pierwsze, możliwość wzięcia swojego sprzętu, nagrania całej wizyty od początku do końca oraz pisemnej zgody na upublicznienie nagranego materiału, aby TVP nie mogło dalej manipulować. Po drugie, możliwość wybrania, kto usiądzie z nim na kanapie. A po trzecie, wycenił swój potencjalny występ na 30 tysięcy złotych, aczkolwiek nie na swoje konto, a na WOŚP Jurka Owsiaka. Druga odpowiedź Motelu Polska pojawiła się bardzo szybko, bo już w kolejnym odcinku 6 dni później, a następny materiał Dominika dodatkowe 6 dni później. Tym razem jednak TVP przebiło samych siebie, ponieważ jedynymi pokazanymi fragmentami filmu Awięca była jego końcówka, w której odnosi się do upupiania go i zaproszenia.
Po pierwsze, dziękuję za zaproszenie, dziewczyno. Proszę pani, bliżej mi do 30 niż 20. Proszę ze mną rozmawiać jak z dorosłą osobą, a nie upupiać mnie i mówić o mnie jako małym chłopczyku niż 20.
Okej, no dobrze, nie upupiajmy go.
Ten fragment nawet po latach nieironicznie mnie wkurwia, bo strasznie nie lubię, jak ktoś śmieje się ze wszystkiego, co jakaś osoba powie, tylko dlatego, że za nim nie przepada. No i tutaj wiecie, słowo upupiać śmiesznie brzmi, więc pośmiejemy się z niego, bo użył takiego bekowego słowa. Co z tego, że to słowo faktycznie istnieje i o czym wspomniał sam Awięc, występuje m.in. w Ferdydurke na przykład.
Na przyszłość polecam wam, żebyście w składanych do stacji CV, oprócz wspierania PiSu, patrzyli również na wyniki matury z polskiego.
Następnie przedstawiono warunki Dominika dotyczące jego przyjścia do programu, z czego jeden z nich został ucięty. Oczywiście był to pierwszy warunek, z którego wycięto cały fragment, w którym mówi, dlaczego chciałby przynieść własny sprzęt.
Zgadzam się. Pod trzema warunkami. Po pierwsze, mogę zabrać ze sobą moje własne kamery i mikrofony. Po drugie, panie montażysto, cięcie się panu przypadkiem postawiło.
Z drugim warunkiem jest śmieszna sprawa, bo w odpowiedzi na niego pani Dorota śmieje się z Dominika, mówiąc, że kompletnie nie zrozumiał zaproszenia, ponieważ zaprosiła go na kanapę obok, a nie z osobą towarzyszącą. A śmieszne jest to dlatego, bo takie słowa nigdy nie padły.
Bardzo mi miło, że pan się odniósł do mojego zaproszenia, ale ja pana zaprosiłam na kanapę obok.
A nie z osobą towarzyszącą. Widać, że pan mimo swojej dorosłości, o której pan nas przekonuje, w ogóle nic pan nie zrozumiał dokładnie <laughs> swojego zaproszenia.
Jest problem z rozumieniem słów prostych do zrozumienia.
Ja proponuję tego chłopaka zaprosić do wystąpienia w Motel Polska.
Dalej mamy łysego pana, który porównuje dialog z Dominikiem do próby zagrania w szachy z gołębiem.
Wyleje się znowu hejt, ale dialog z takim panem to mi przypomina...
Nie, to na poziomie przedszkola.
Wiesz, co mi przypomina? Jakbyś próbowała zagrać w szachy, nie wiem, z gołębiem. Gołąb co robi zawsze, jak próbuje z zagrać w szachy, Kasia? Nasra na szachownicę. Tak, i co jeszcze zrobi? Poprzewraca wszystkie pionki.
Następnym wątkiem są motywacje pani Doroty do występowania w Motel Polska, ponieważ jak sama powiedziała, występ na TVP jest dla niej nagrodą i nie miesza tego z polityką, co również bardzo silnie próbowała zaznaczyć na swoim facebookowym profilu.
To jest najdłuższa definicja słowa oportunizm, jaką w życiu słyszałem. Mieliście dosłownie 5 lat na zauważenie, że TVP łączy się z polityką.
Tutaj w zasadzie kończy się odpowiedź programu na film Dominika, a co za tym idzie, również jego odnoszenia się stricte do niego, ponieważ kolejnym, nieco dłuższym wątkiem jest temat Diablo z Septagonu i jego materiału odnośnie Motelu Polska. Jako że nie jest to clue całej tej afery, to nie będziemy tego analizować, a po prostu bardzo szybko wam to streszczę. W swoim filmie Diablo mówi, że żałuje wystąpienia w programie i przeprasza jedynie swoich stałych widzów, ponieważ uważa, że czuje się pokrzywdzony przez TVP, ale również Dominika. Pierwszym argumentem było to, że nie podoba mu się ksywka Diablo z Septagonu, więc się obraził. Po drugie obwinia go za hejt w swoją stronę, a po trzecie mówi, że Dominik wyciągnął jego prywatę, mówiąc o stracie pracy. A chciałbym przypomnieć, że pan Diablo sam o tym napisał w komentarzu na swoim kanale. Po czwarte mówi, że wcale nie ma problemów finansowych, bo dużo pracuje, więc ja na przykład to już nie wiem, po co on poszedł wtedy do tego programu, ale okej. A po piąte powiedział, że awięc kłamie, ponieważ ten kolega, do którego pisał, zgodził się na kolaba, ale Dominik odpowiedział, więc okazało się, że obaj mówili o dwóch różnych osobach, ponieważ na kolabo zgodził się Lakarnum, a screen rozmowy był z Naruciakiem. Potem awięc pokazał, że jak Naruciak mu nie odpisywał, to Diablo negatywnie się o nim wypowiadał, mimo że w międzyczasie nadal podbijał swoje wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Chyba wszystkie najważniejsze rzeczy powiedziałem, ale sami widzicie, dlaczego uznałem analizowanie tego za bezsensowne. Następnym wątkiem był temat innych youtuberów, którzy gloryfikowali sytuację, w której znalazł się Dominik, a przykładem tego był materiał Maćka Wargi, w którym wraz z Hopem wyśmiewali całą sytuację.
Dlaczego to ciebie? Dlaczego to ciebie wybrali? Dlaczego? Dlaczego nie mnie TVP wybrało? Tfu!
Chłopaki, Lubię was, ale odmówiłem wzięcia udziału w tym odcinku. I kiedy zaproponowaliście mi wystąpienie w nim, to był mi on przedstawiany jako sympatyczne odniesienie się do całej sytuacji, a nawet wsparcie mnie w konflikcie z TVP, a nie scenki plucia na mnie za to, że nie zagrałem w materiale. Promowanie materiału moją twarzą, mimo że zaznaczałem, że chciałbym mieć teraz czas na przemyślenie wszystkiego.
Awięc pod koniec swojego filmu opowiada o tym, jaki wpływ miała na niego potyczka z TVP, o obawach, że jego wypowiedzi będą wyciągane bez kontekstu i przeinaczane, a także o obawach co do sytuacji swoich bliskich.
Sytuacja jest poza kontrolą do tego stopnia, że przeczytałem już 4 artykuły mówiące o tym, że za moje ewentualne wystąpienie w TVP chciałem otrzymać od stacji 30 tysięcy złotych. 30 tysięcy złotych miało zostać przelane na WOŚP. Codziennie stresuję się też sytuacją moich bliskich, bo konflikt naraża także ich. Przypominam, że nie rozmawiamy tutaj o YouTube'owej dramie, tylko de facto o zadzieraniu z partią rządzącą.
I na tym skończyła się cała ta afera. Słowem podsumowania trzeba powiedzieć, że była to drama historyczna, jeżeli chodzi o polski YouTube, oraz z jednej strony dość dziwna i głupia, aczkolwiek jednocześnie poważna i dość smutna. To wszystko zależy, z jakiej perspektywy spojrzymy, bo jeśli z tej TVP, to totalnym absurdem jest, że państwowa telewizja w tak bardzo słabym momencie swojego PR-u zrobiła program, gdzie sama sobie robi dobrze, a dodatkowo kłóci się z youtuberem, tak nieumiejętnie manipulując widownią, wycinając wszystko z kontekstu. Jednak jeśli spojrzymy z perspektywy Dominika nieco poważniej, to zobaczymy smutny obraz polskiej telewizji, która ucisza niewygodnych dla siebie ludzi, manipuluje i po prostu pluje Polakom w ryj. A to, mimo lat, chyba zbytnio się nie zmieniło. Przypominam o łapce i subie, bo na 50 tysięcy robię reveal szafki Fortnite. No i wbijajcie na Instagrama, bo tak jak obiecałem, jestem tam aktywniejszy i pojawi się też tam ankieta, gdzie wybierzecie, jaki temat następnego odcinka zobaczylibyście najchętniej. Ja dziękuję za oglądanie i pozytywny odbiór poprzedniego filmu i tak jak obiecałem, zobaczyliśmy się nieco szybciej. No i co? Miłego dnia życzę. Siemano. Pierdolę, ale gorąco.